Hej, tu Ewa. Witam serdecznie na kanale. Moi drodzy, my dla odmiany coś tam dzisiaj robimy. <laughs> Coś tam się dzieje. Ja właśnie wróciłam ze sklepu takiego, no artykuły przemysłowe, że tak powiem. I <laughs> trochę się zaskoczyłam. Zabrakło nam wkrętów, zwykłe wkręty, takie czarne do drewna. I kurczę, w ciągu kilku dni cena wzrosła o trzy złote na kilogramie. No to hmm, dla mnie to tam nieduże wydatki, bo to kilogramy, ale naprawdę współczuję komuś, kto, kto po prostu teraz buduje, bo ceny rosną bardzo, bardzo szybko. Zobaczcie, coś tam się trochę dzieje. Zaraz pokażę więcej. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że mieliśmy chwilę zwątpienia. Zaczęliśmy, jak już postawiliśmy konstrukcję, zaczęliśmy szukać blachę na pokrycie tego kurnika i było ciężko, bo tam, gdzie zazwyczaj była brana, to nie ma i na zamówienie zamówień też nikt nie przyjmował. Znaleźliśmy w innym miejscu, no ale cena oczywiście powalająca. Ale ważne, że jest, zamówiona już czeka. Tylko zobaczymy, no, kiedy uda nam się pokryć. Kiedy uda nam się pokryć. Plan jest taki, aby zrobić to jutro. Pogoda zamówiona, dwa dni ma być ładnie, więc, yy, więc liczę na to, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Pracujemy ciężko, <laughs> nie dajemy się, no bo wiadomo, chciałabym, aby ten kurnik był zrobiony jak najszybciej. Szkoda mi tych kurczaczków, które muszę trzymać w pudełkach, no i też pewne niedogodności z tym związane, jak trzymam te kurczaczki w garażu. No wiadomo, <laughs> bo już tak, nie mam czasu sprzątać, bo trzeba coś pomagać tutaj, ale no kurczę, dużo pracy, dużo tego wszystkiego. No i kurczaczki zaniedbuję, więc mam nadzieję, że jak najszybciej uda mi się już je tutaj przetransportować do tego nowego kurnika. Ale no zobaczymy, jak to wyjdzie. Teraz tak chwilę Wam pokażę, co zrobiliśmy ostatnio. W sumie to niewiele widać, bo tu są ściany, ale już mamy wszystko praktycznie obite. Został tylko kawałek. Zobaczcie, dosłownie w tym miejscu. Ach, jeszcze ktoś dzwoni. Patrzcie, nie będzie to takie małe tak naprawdę. Dach, yy, wszystko. Ja szczerze mówiąc nie mam rozeznania, jeżeli chodzi o takie... No, <laughs> nie mam rozeznania, jeżeli ktoś mi powie, o pięć na, powiedzmy pięć na siedem to, to będzie tyle. Ja tego tak jakby nie widzę i faktycznie nie spodziewałam się nawet, jak już fundament został wylany i ta, ta warstwa betonu, to nie spodziewałam się, że jednak ten kurnik będzie taki duży. No i O proszę, tak się pracuje. <laughs> Dzień dobry. <laughs> A przerwa na papierosa. No tak, należy się. Dzisiaj pracę od rana, więc kurczę, a jakie tu błoto. Jakie moje błoty. <laughs> No cóż, czekamy. Wody nam w sadzawce przybyło po tych ulewach. Zaraz zobaczymy, co jeszcze w tym foliaczku. I też y, będę brała się za pomoc. Y, trzeba będzie tutaj poczyścić deski, bo niestety troszeczkę zbrakło. Trochę się nie doliczyliśmy, trochę wiadomo, y, nie do użytku była źle wycięta, więc ja tutaj chyba muszę poczyścić to z cementu i te deski do, pójdą, jednak będą użyte tutaj na dach. No kilka desek, niedużo, no ale zbrakło, cóż. Nie ma sensu teraz jechać do lasu, do tartaku i, i to po prostu dodatkowo wyrzynać. Zaraz zostawię te wkręty. No masakra. Mam gumiaczki, ale są trochę przyduże, bo ja mam małe stópki. I chyba by zostały mi tutaj w tym błocie. Ach, zobaczymy, co w tym foliaku. Już troszeczkę się wprowadzam. Coś mi tam urosło oprócz... Czy coś mi przybyło właściwie? Bo na pewno przybywa mi mrówek. Wow, jak tu jest gorąco. Ale w nocy jest, jest zimno i tak naprawdę zastanawiam się, czy przynosić już pomidorki, to co mam tu tam, czy po prostu zostawić jeszcze w domu, bo wczoraj jak nakrywałam agrowłókninę, to tutaj było naprawdę zimno. A od mrówek posypałam solą i zobaczcie, jest ich trochę mniej. No fajnie, cieszę się, bo była już inwazja. <laughs> Boże, jakie buty. Ostatnio tutaj była moja rzodkiewka. No i nie wiem co. Zobaczymy. Sałata trochę odbiła, więc może coś z tego będzie. Tutaj jest jeden pomidorek, który jest bardzo długo tutaj i zobaczcie, on, on żyje. No ale wiadomo, te, które już mam w domu, to szkoda, aby mi gdzieś padły, bo się przymrożą, więc chyba na razie potrzymam je w, w domu. A szczerze mówiąc, no nie mam doświadczenia, kiedy można już wkładać do folii, przynosić, yy, właściwie to zostawię, tak? Kiedy można wkładać do folii i przynosić już tutaj. Wow, wow, ale mega gorąco. Także kochani, do, do usłyszenia później. Słońce piękne, ale trochę chłodno.
Moi drodzy, coraz bliżej końca. A to mój dzisiejszy pojazd <laughs> do pracy. Cóż, ja zajmę się po prostu takimi lżejszymi pracami. Tutaj trochę deski, widzieliście, okorowałam. Później poczyszczę trochę desek, ty-, tyle ile zabraknie, na przykład jeżeli chodzi o dach. No ogólnie sprzątam. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale Pozbierałam te takie obrzynki, odpadki i myślę, że może wrzucę to do kompostownika tak na koniec. Ogólnie zobaczcie, to jest takie bardzo delikatne, łamie się dosłownie. No może nie wszystko, co grubsze, to wyrzucę, ale myślę, że to może się też przekompostować. No i tak, e, prace postępują, ale stanęło, niestety. Stanęło tutaj, patrzcie, zabrakło, po prostu zabrakło właściwie jednej deski. Próbowali panowie dosztukować, ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Coś tutaj jeszcze zostało. Chyba jednak nie pasuje. Pojechali po deski, po deskę pewnie. I tutaj będzie załatanie tej dziury. A później kolejny etap to już górna część. I na ile dzisiaj czas pozwoli, na tyle będzie zrobione, ale deski, ta taka oddzielająca, taki materiał oddzielający, no później, później już krycie blachą. Ale to zapewne dzisiaj się tego już nie uda zrobić, tylko jutro, ponieważ, ponieważ będą się chłopaki rozdzielać, Wojtek pójdzie robić pewnie tą pompę, ja zostanę pewnie tutaj, będziemy robić dalej coś, będę pomagała. I no zobaczymy, jak to wyjdzie, no zobaczymy, staramy się jak najszybciej to skończyć, tak jak mówiłam. Wygląda to tak śmiesznie trochę teraz jeszcze. Mm. Ale ogólnie duże, duże to jest. Jak, jak już skończymy, to postaram się policzyć mniej więcej koszty, koszty takiej budowy, jak to mniej więcej wychodzi teraz. Od, od razu powiem, że <laughs> na tą chwilę już wydałam mniej więcej dwa razy tyle, niż było przewidywane jeszcze kilka miesięcy temu, jak planowaliśmy ten kurnik. No ale niestety, no cóż, cóż robić. Robimy. Mam nadzieję, że, że warto, że po prostu coś z tego będzie, będzie jakaś, może inwestycja się trochę zwróci, a jak nie, to przynajmniej moje kurczaki będą zadowolone. <laughs> No, czekamy na przywiezienie blachy. Właściwie ja czekam jeszcze na te deski blachę, bo docelowo była złożona u rodziców, ponieważ przyjechała kilka dni wcześniej. No i cóż, działamy. Zobaczymy, co robi Wojtek. Co tam, Wojtku? Co robisz? O, już są postępy. Co tutaj będzie?
Tu będzie mikrohydrofornia, czyli sterownik i taki mały zbiorniczek.
Wow.
Zbiorniczek będzie tutaj, sterownik będzie wisiał prawdopodobnie tutaj niżej, bo to jest wyświetlacz jakby z góry, żeby tobie był dostępny.
O, dzięki.
No. I już montuję E, tą rurę od, od studni poskręcam. Jeszcze tylko czujnik e, tutaj.
Mhm.
I na zewnątrz kran przykręcę i test będzie. Także jeszcze jakieś pół godziny.
No dobra, to ja idę robić swoje ogólnie.
Dobra, no rób swoje, ja swoje.
Mhm. Zaraz pokażę wam, gdzie będzie, gdzie będzie mój kran. O, kran właściwie to już jest. Tutaj będzie wychodziło. Hmm, i fajnie. No a dzisiaj tutaj prace przy naszym kurniku są, na dzisiaj są skończone, bo to jeszcze nie wszystko, ale ściany zrobione, przygotowane już trochę. No jutro będziemy robić, pokrywać dach, o może w ten sposób. Więc będzie znowu dzień pełen pracy. No ale zamówiona pogoda dopisuje. Mam nadzieję, że jutro też będzie ok. No wiadomo, jeszcze pochowamy sprzęty, ale ja korzystając z, z czasu idę jeszcze na ogród. Myślę, że coś tam wysieję, bo właściwie w skrzyni myślę, że to już chyba można. Oczywiście będzie to takie to wszystko podstawowe, co nie wymaga zbytnio wysokiej temperatury. Mam tu marchewkę, pietruszkę yy, i koperek. Tak. Więc yy, coś tutaj sobie powysiewam. Zaraz. Co my tu mamy? Och. Kurde. Tam jeszcze świeci piękne słońce. A tutaj niestety już jest szaro, ciemno, zimno. Ale chciałabym wam coś pokazać, ponieważ ch- chciałabym sobie powysiewać tak mniej więcej z zasadami, gdzie co powinno obok siebie rosnąć. I wydrukowałam sobie taki, taką ściągawkę, co gdzie będę mniej więcej uprawiać. Dzisiaj chciałabym wysiać, mam marchewkę, mam koperek i gdzieś mam jeszcze w kieszeni pietruszkę. Tak, i pierwsze z brzegu pójdzie pietrucha, później pójdzie koperek, marchewka i marchewki będą dwa rodzaje. Yy, tak, dwa rodzaje marchewki, ale dzisiaj mam tylko jedną, więc to sobie później dosieję. Tutaj w skrzyni. Oj kurde. Tylko co, tutaj już wieje, jest zimno, masakra. Nie mam takiego porządnego znacznika, więc przyniosłam sobie taki sprzęt. <laughs> Jeżeli ktoś kiedyś okopywał ziemniaki, to wie, motyczka do ziemniaków. I tak sobie myślę, że to będzie mój taki trochę znacznik. Mniej więcej. I tak na dwa razy sobie to położę i tak będę mniej więcej wysiewała. Postaram się powysiewać w ten sposób, aby nie przerywać później. Nie marnować nasion, bo nie ma sensu. Chyba no posiedzę nad tym trochę długo. Dłużej zapewne, bo nie mam siewnika, zrobię to ręcznie. No tylko, tylko mówię, postaram się tak, aby później tego nie przerywać i nie, aby nie było zbyt gęsto, może w ten sposób. Także ja się zabieram powoli do działania, o ile nie zamarznę, bo, bo ogólnie zrobiło się zimno strasznie. No i wstępnie wysiałam. Nie wiem, na ile to dobrze widać. Pietruszka z brzegu, później wysiałam koperek i marchew. Wysiałam to tak właśnie według tej zasady mm, współrzędności. Nie wiem, czy to dobrze nazwałam, no ale tak, aby warzywa, które obok siebie dobrze rosną, które powinny rosnąć obok siebie, to są. I koperek ogólnie będzie przynajmniej ze dwa razy wysiany w sezonie, zanim wyjdzie mi ta pietruszka i marchewka. Więc dlatego pierwsze to postawiłam na koperek. Za marchewką chyba będzie rzodkiewka, bo widziałam, że według tej zasady rzodkiewka też może być i rzodkiewka też będzie kilkakrotnie będzie nam wy, wysiana, więc myślę, że będzie ok. Teraz to tak wygładzę, powiedzmy, przysypię te nasionka i nie wiem, kiedy mi się uda pokryć to agrowłókniną, ale na razie to chyba się nic z nimi nie będzie działo, bo przecież jeszcze nic się tam nie będzie kiełkowało za bardzo. Czyli same tam suche nasionka mi tu nie zmarzną. Ziemia w skrzyni jest dosyć wilgotna, powinno być ok. I co jeszcze, tak jak mi pani napisała, ponieważ tutaj jest ziemia przemieszana z torfem, to ja jeszcze dodałam właśnie, wymieszałam tą ziemię z popiołem z kominka i mam nadzieję, że ta to podłoże, ta ziemia nie będzie zbyt... Kochani, dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi, proszę napiszcie mi, ale nawet i każdy komentarz taki dla zasięgu też będzie bardzo, bardzo mile widziany. Dziękuję za wsparcie, że ze mną jesteście, za wszystkie wasze lajki. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!